Witajcie na kanale Kulinarne Przygody. Dzisiaj będzie przepis na ciasto czekoladowe z masą serową. Nowych widzów oczywiście zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Na początku przygotujemy sobie składniki na masę czekoladową. Do miski będziemy przesiewać 2,5 szklanki mąki pszennej, 3 łyżki kakao, jedną łyżeczkę proszku do pieczenia, jedną łyżeczkę sody i to wszystko przesiewamy. U mnie są szklanki o pojemności 250 ml. I tą miskę na chwilę odstawiamy, przygotowujemy drugą miskę i wbijamy do niej 4 całe jajka. Jajka miksujemy, dodajemy całą szklankę cukru i miksujemy przez kilka minut. Kolejno dodajemy pół szklanki oleju, szklankę mleka, następnie dodaję pół szklanki powideł śliwkowych i ponownie razem mieszam, żeby połączyły nam się z powidłami. I dodaję suche składniki, które wcześniej przesiewałam do miski. Najlepiej nie wsypywać wszystkiego od razu, tylko zrobić to partiami, wtedy łatwiej będzie nam to zmiksować na jednolitą masę. I po zmiksowaniu mamy już masę do ciasta czekoladowego gotowego. A teraz przygotujemy sobie masę serową. Potrzebujemy pół kilograma twarogu. Ja użyłam twarogu półtłustego, mój nie jest mielony i rozgniatam go za pomocą tłuczka. Możecie również to zrobić widelcem. Dodajemy 2 łyżki mąki ziemniaczanej, pół szklanki cukru pudru, 4 żółtka. Oddzielnie będziemy ubijać białka, więc białka od razu dodaję oddzielnej miski i miksuję, a te składniki tutaj dalej za pomocą tłuczka łączę ze sobą. Mam już składniki połączone, na końcu dodaję ubite białka i ponownie wszystko razem mieszam. Dzięki temu tutaj ta masa twarogowa nam się troszeczkę rozrzedzi. I masę mam już wymieszaną. Mam tutaj blaszkę o wymiarach 23 na 33 cm. Wyłożyłam ją papierem do pieczenia i teraz wylewam na nią najpierw masę tą czekoladową, którą przygotowaliśmy. Nie podpiekamy jej, wyrównuję tylko, żeby mniej więcej było to jednolite i nakładam łyżkami masę serową. Nie da się jej niestety rozprowadzić, no bo ciasto jest surowe, więc nakładamy tak w niewielkich odstępach. Tej masy serowej wychodzi też dosyć sporo. Następnie wkładamy to do nagrzanego piekarnika do temperatury 180 stopni i pieczemy około godziny. A wystudzone ciasto możecie posypać wiórkami, posypać pudrem lub pozostawić po prostu tak, jak jest po upieczeniu i też będzie pyszne. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, oglądajcie kolejne moje materiały, a ten i inne przepisy znajdziecie na blogu. Link podaję zawsze pod filmem. Dziękuję, pozdrawiam.